Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski, stęsknionych widzów po dwóch dniach przerwy. Witam ponownie na Wbrew Cenzurze. I dzisiaj raport z frontów ekstra, raport z frontów ekstra z nieco enigmatycznym tytułem i z Mateuszem Piskorskim.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, zachęcam też oczywiście do subskrybowania naszego kanału, zachęcam do polubiania nas w innych mediach społecznościowych. Od niedawna jesteśmy między innymi na dawnym Twitterze, czyli obecnym X, i wszystkie linki macie Państwo w opisie tego filmu. Serdecznie zapraszam, by polubiać nas w tych różnych platformach, bo wiecie Państwo, że różnie to jest z wolnością słowa, więc lepiej się zabezpieczyć na przyszłość. A dzisiaj rozmawiamy sobie o architekcie pokoju, chociaż pozwoliłem sobie tutaj jednak dać pewnego rodzaju pytajnik, bo będziemy mówić o jednym z doradców, byłych już doradców biura prezydenta Ukrainy. Ja pamiętam, że ty pisałeś chyba w początkach specjalnej operacji wojskowej takie portrety wszystkich tych doradców, którzy się znajdowali w biurze Wołodymyra Zełenskiego. I akurat niespecjalnie dobrze chyba oceniałeś ich zdolności intelektualne, poza jednym wyjątkiem.
No i dowodem na to jest to, że to jest bohater naszych cytatów. Jakbyście Państwo zrobili statystyki, ile razy cytowaliśmy wypowiedzi różnych przedstawicieli Ukrainy, oficjalnych, teraz już nieoficjalnych, to Aleksiej Arestowicz byłby bezapelacyjnie na miejscu pierwszym.
No ja się nawet zastanawiam, czy jakbyśmy w ogóle globalny zrobili podsumowanie, czy Arestowicz by nie był na pierwszym miejscu.
I to wcale nie wynika z tego, że jego nazwisko zaczyna się na literę A.
A co byś powiedział o innych doradcach? Taki jak brylujący w polskich mediach na przykład Podoliak?
Pozostawmy bez komentarza.
<laughs> Chciałem cię trochę sprowokować jednak, zanim przejdziemy do tematu głównego.
Daniłowa również.
Daniłowa, o na przykład.
Nie będziemy komentować. Czasami w kąciku humorystycznym, nieformalnym cytujemy niektóre ich wypowiedzi, natomiast przymioty intelektualne Arestowicza są niewątpliwe. Zresztą docenili je niegdyś przedstawiciele ruchu eurazjatyckiego, zapraszając go do Moskwy na słynną konferencję przeciwko kolorowym rewolucjom.
No ale to ten wątek jeszcze tutaj trochę padnie. Natomiast no właśnie, jak myślisz, dlaczego właśnie o Arestowiczu pozwalam sobie taką tezę postawić, że może być architektem pokoju
Bo Arestowicz będzie kandydował na prezydenta, o ile oczywiście odbędą się wybory.
prezydenckie na Ukrainie, do których on faktycznie się zgłasza. No i właśnie, proszę Państwa, przeanalizujmy, co Aleksiej Arestowicz ma do powiedzenia, jeśli chodzi o pokój na Ukrainie, bo tutaj jest naprawdę dużo rzeczy, które po pierwsze padają, ale też takie, które nie padają, a które nam bardzo dużo mówią o tym, w jakim stanie znajduje się konflikt zbrojny i w jakim stanie znajduje się ewentualna pozycja negocjacyjna Ukrainy, bo i z tym jest problem. My w Polsce jednak jesteśmy cały czas gdzieś nasycani tymi cytatami Wołodymyra Zełenskiego, który ciągle gdzieś pudruje tą sytuację, który gdzieś ciągle próbuje przekonywać, że jeszcze chwilę i Ukraina odniesie wielkie zwycięstwo i to mimo komentarzy wielu zachodnich publicystów, które również Państwu cytujemy. Co do samego Arestowicza, my już kiedyś, proszę Państwa, tutaj jego biografię pokrótce omawialiśmy. Pokazywaliśmy nawet taki długi wywiad właśnie sprzed lat, z tej sytuacji, o której Mateusz mówił, kiedy Arestowicz był jeszcze właśnie w ekipie wówczas Aleksandra Dugina, ale nie mówię tego po to, żeby się wyzłośliwiać w stosunku do Arestowicza, żeby też Państwu przedstawić, na ile to jest kolorowa postać, dlatego że to jest tak naprawdę człowiek orkiestra.
Ты не думай, что я девочка-конфетка. Ты не думай, что я простая карамелька.
To jest człowiek, który na Ukrainie nie jest anonimowy. To jest człowiek, który jest postrzegany na Ukrainie jako różnego rodzaju recenzent,
Смотрите, вот мы говорим, что мы воюем за свободу. На самом деле свобод каждый день все меньше и меньше в Украине. То есть давайте уже скажем честно, мы воюем не за свободу, а за право сменить сюзерена. И делаем мы это устойчиво с 17 века. Какая нахер свобода? Про какую свободу мы говорим?
jako showman wręcz czasami i nie ogranicza się to wyłącznie do polityki.
Главным религиозным проявлением в этом мире является юмор, с моей точки зрения. А вот религиозным достоинством. Высмеивание, ну, это очень специфическая вещь. Проще всего сказать, что я не люблю высмеивание, потому что это так жестоко. Но, с другой стороны, я люблю высмеивать и считаю, что нужно высмеивать. В этом смысл сатиры. Просто это очень острое оружие, с которым нужно правильно работать.
Znaczy, to nie jest postać, która pojawiła się teraz podczas specjalnej operacji wojskowej. Nie, absolutnie. To jest postać, która od lat w tej ukraińskiej polityce, publicystyce, w ukraińskim życiu publicznym była obecna. 1 grudnia 2020 roku został powołany przez również omawianego tu kiedyś Andrzeja Jermaka na doradcę biura prezydenta, jednego z doradców biura prezydenta Ukrainy. I właśnie, po pierwsze, ta nominacja już wtedy była różnie komentowana, bo Arestowicz, jak każda postać wyrazista, miał swoich przeciwników i miał swoich zwolenników. Wówczas zwyciężyli zwolennicy. Jednym z tych zwolenników miał być m.in. Dmytro Kuleba. Natomiast data, to jest, proszę Państwa, kluczowe. Otóż dzieje się to już po wyborach w Stanach Zjednoczonych, po wyborach, których zwycięża Joe Biden i już po tych zapowiedziach, że zwycięstwo demokratów na Ukrainie, wielu publicystów, w tym m.in. moja nieskromna osoba, pisała, że może to oznaczać zaostrzenie sytuacji na Ukrainie czy powrót do gorącej fazy wojny. Niektórzy, i to zwłaszcza dzisiaj, twierdzą, że to właśnie Arestowicz miał być tym, który w tym kierunku miał doradzać. I rzeczywiście tak było i to było, proszę Państwa, jeszcze troszkę wcześniej. Musimy się sobie cofnąć o rok do tyłu. W marcu 2019 roku Aleksiej Arestowicz w jednym z wywiadów mówi o tym, że do 2022 roku wybuchnie pełnoskalowa wojna z Rosją.
Co więcej, mówi on, i ta wypowiedź akurat bardzo często jest przytaczana w rosyjskich zwłaszcza mediach, mówi on o tym, że Ukraina odniesie bardzo szybkie zwycięstwo, że rozbije przygotowane do tej inwazji siły rosyjskie oraz że dzięki pomocy Zachodu zyska swoją pozycję polityczną na tyle silną, że zintegruje się z NATO. Arestowicz przedstawił taką cukierkową wizję konfliktu zbrojnego. Za chwilę się jeszcze do tego odniesiemy, dlatego że on dzisiaj bardzo wyraźnie daje do zrozumienia, co miał na myśli w tamtej wypowiedzi. Może to być oczywiście próba zabezpieczenia się, takiego typowo taka asekuracja publicysty, ale z drugiej strony dzięki temu, jak wybrnął z tej wypowiedzi, dziś to też buduje jego pozycję. No i właśnie, kiedy następuje, proszę Państwa, punkt zwrotny, w którym Aleksiej Arestowicz przestaje być doradcą biura prezydenta, a zaczyna być już samodzielnym, niezależnym, przynajmniej na pierwszy rzut oka, publicystą, który ma swoje zdanie odmienne od administracji rządzącej Ukrainą. No, 14 stycznia 2023. Jeżeli ktoś z nami jest dłużej, któryś z widzów, to pewnie pamięta, jak informowaliśmy właśnie o tym zdarzeniu. Wiąże się to z tym, że Aleksiej Arestowicz po ukazaniu się informacji o zaatakowaniu przez Rosjan pociskiem bloku mieszkalnego w Dnieprze zdementował tę informację, mówiąc, że ta rakieta została zestrzelona przez broń przeciwlotniczą ukraińską. Notabene bardzo dziękuję tutaj za poprawkę dla jednego z widzów, bo program tydzień temu powiedziałem, że chodziło o ukraińską rakietę. Nie, widz miał rację, właśnie to powiedział Arestowicz, że to ukraińska rakieta zestrzeliła rosyjską i dlatego trafiła w blok. Ale tak czy inaczej sens jest zachowany. Arestowicz zanegował ludobójstwo, czy może zbrodnię wojenną, której mieli dopuścić się Rosjanie, bo przecież tak u nas to kwalifikowano, i momentalnie stracił stanowisko. Próbował za to przepraszać, próbował się jeszcze od tego odwoływać, ale nic to już nie dało. Arestowicz został wyrzucony i tym samym zmuszony do albo po prostu się uciszyć, albo by próbować zrobić coś samodzielnie. No i właśnie, proszę Państwa, dlaczego i na jakiej kanwie przede wszystkim Arestowicz zaczął krytykować administrację prezydenta? To już w jego wypowiedziach zdarzało się wcześniej, to też na Wbrew Cenzurze dość często przytaczaliśmy. Otóż on przede wszystkim skupiał się na tym, że absolutnym bezsensem jest atakowanie języka rosyjskiego. Argumentował to w ten sposób, że bardzo duża część Ukraińców posługuje się językiem rosyjskim, że w niektórych regionach Ukrainy w ogóle język rosyjski jest dominujący i że nie da się rozerwać więzi kulturowych między kulturą ukraińską a kulturą rosyjską. To znaczy Arestowicz nigdy w swojej narracji nie negował tego związku. On oczywiście jest absolutnie po stronie Ukrainy w tym obecnym konflikcie, on absolutnie jest za odrębnością Ukrainy, ale nigdy nie poszedł w różnego rodzaju teorie, zwłaszcza popularne na zachodniej Ukrainie, o właśnie jakimś odrębnym narodzie, odrębnej historii, czy też ukradzionej przez Rosjan historii. Nie, to nie Arestowicz. Arestowicz zawsze mówi o tej więzi. Co więcej, jeszcze w początkowych latach administracji Zełenskiego, zanim jeszcze znalazł się w tym biurze, potrafił, proszę Państwa, bronić takich postaci jak Wiktor Miedwiedczuk, czy właśnie tak zwane prorosyjskie media na Ukrainie, które przypomnijmy, że podczas administracji Zełenskiego po prostu zakazano im nadawać, gdy już tylko prorosyjska opozycja zaczęła mieć pierwsze miejsce w sondażach wyborczych. <clears throat> Arestowicz wówczas wystąpił w obronie po prostu demokracji, nie to, żeby jakoś specjalnie sympatyzował z Miedwiedczukiem, natomiast negował w swoich wypowiedziach tą tezę, że Miedwiedczuk i jego zwolennicy to nie są Ukraińcy. Twierdził, że to również jest element społeczeństwa ukraińskiego. No ale w końcu też Arestowicz zaczął, proszę Państwa, krytykować taktykę wojskową przyjętą przez stronę ukraińską w tej obecnej fazie wojny, czyli podczas już tej nieudanej kontrofensywy. Arestowicz oczywiście nie jest takim stuprocentowym ekspertem do spraw wojskowych, ale mówił o tym, co bardzo często się też pojawia wśród zachodnich publicystów, to znaczy, że maszynka do mielenia mięsa, to znaczy, że bezsensowne wysyłanie żołnierzy na rzeź, że bezsensowne rozbijanie frontu na kilka różnych części, zamiast skupić się na jednym z punktów. No, w każdym razie po odwołaniu z tego stanowiska z biura doradcy prezydenta został krytykiem także tej taktyki wojskowej czy strategii wojskowej, w zależności od tego, jak będziemy na to patrzeć. No i właśnie, proszę Państwa, jakie poglądy prezentuje Aleksiej Arestowicz na obecny konflikt czy na historiografię? To już trochę wspomniałem, to znaczy jego projektem jest coś, co on nazywa Ukrainą Ruś, czyli właśnie bezpośrednio, żeby w nazwie odwołać się do tej nazwy. Notabene nie jest to wcale jakiś nowy prąd w ukraińskiej historiografii, bo bardzo często tam właśnie występuje ten konflikt o to, że to Ukraina jest tą prawdziwą Rusią. No ale dziś oczywiście ze względu na brzmienie tego słowa zazwyczaj się to odrzuca. Tak jak powiedziałem, Arestowicz akceptuje tą wspólną historię, akceptuje też historię Ukrainy wewnątrz Imperium Rosyjskiego. No i bardzo często w jego wypowiedziach było coś, co można było zinterpretować jako puszczenie oka w kierunku do Rosjan. To znaczy bardzo często pozwala sobie podczas krytyki Moskwy, Władimira Putina czy Federacji Rosyjskiej, często potrafi powiedzieć coś, co jednak zaprzecza wcześniejszym tezom. Na przykład taka wypowiedź, chyba nawet też tutaj ją cytowaliśmy, gdy powiedział w kierunku Rosjan, że gdyby Rosjanie pokonali Ukrainę i gdyby Ukraina i Rosja znów występowały razem, to stanowiłoby już takie imperium, którego by nikt nie mógł zatrzymać. Tutaj właśnie bardzo często wyciąga się to, o czym Mateusz wspomniał we wstępie, czyli jego przeszłość w formacji tworzonej przez Aleksandra Dugina i jego krytykę wobec pomarańczowej rewolucji. Często się dzisiaj to tłumaczy tym, że Aleksiej Arestowicz był pracownikiem służb, był pracownikiem wywiadu, więc Mogła to być taka tajna misja. On oczywiście wprost nie odpowiada, ale sugeruje swoimi wypowiedziami, że właśnie dlatego tam się znalazł. Ciężko dzisiaj to ocenić, ciężko się dowiedzieć. Myślę, że przez najbliższe 50 lat i tak się za wiele o tym nie dowiemy. No ale wracam właśnie do jego wypowiedzi z marca 2019 roku. Proszę Państwa, co mówi Arestowicz, zestawiając tą wypowiedź z tym, co mówi na temat tego konfliktu dzisiaj? Cytuję. Kiedyś kłamałem, byśmy mogli przetrwać. Dziś mówię prawdę, byśmy mogli przetrwać. Otóż Arestowicz przyznaje się, że tak, owszem, powiedział to, co powiedział, dlatego, że chciałby, po prostu Ukraińcy mieli motywację do walki. Ale dzisiaj już po tym ponad przecież półtora roku specjalnej operacji wojskowej zdaje sobie sprawę, że cele, które Ukraina oficjalnie sobie stawia, są już zupełnie nie do osiągnięcia. No i w związku z tym on proponuje całkiem konkretny program pokojowy. Proszę Państwa, Aleksiej Arestowicz mówi o tym, by Ukraina zaakceptowała te terytoria, które Rosjanie już przyłączyli do siebie, żeby zaakceptowała ich utratę, ale w zamian za to, by Zachód zgodził się na przyjęcie Ukrainy do NATO, co miałoby zabezpieczyć Ukrainę przed kolejnymi konfliktami zbrojnymi z Rosją. Powołuje się tutaj oczywiście na Henry'ego Kissingera. Zresztą o wypowiedziach Kissingera na temat tej wojny tutaj też robiliśmy dla Państwa program, także serdecznie zapraszam. 100 lat Kissingera, to było jakieś kilka miesięcy temu, no, w jego urodziny. Natomiast podobną też wypowiedź podobnej wypowiedzi ostatnio dopuścił się także były sekretarz generalny NATO, czyli Anders Fogh Rasmussen, także gdzieś ten plan w jakichś głowach się faktycznie pojawia. Natomiast Arestowicz wcale nie twierdzi, że to jest plan do zrealizowania. To jest raczej pozycja negocjacyjna i tutaj widzimy jednak pewnego rodzaju zmysł Arestowicza. Widzimy zmysł realisty, który przedstawiając ten program chwilę później dodaje, że z czasem ta pozycja będzie spadać, za pół roku będą to najwyżej porozumienia mińskie 3. Sugerując, że oczywiście będzie to bardzo niekorzystne dla Ukrainy porozumienie. Zresztą, proszę Państwa, w dzisiejszej sytuacji politycznej, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, gdy ta niechęć do pomocy Ukrainie narasta, bardzo mało prawdopodobne jest, żeby ktokolwiek zdecydował się na przyłączenie czy przyjęcie Ukrainy do NATO. Prawdopodobnie Arestowicz to wie, ale mimo wszystko stara się pokazać jakiś plan, który będzie po pierwsze do zaakceptowania dla Rosjan, a po drugie, w którym będzie z czego schodzić podczas negocjacji. No i właśnie, aktywność Arestowicza już nie spodobała się wielu przedstawicielom na Ukrainie. Pamiętacie Państwo o tym artykule w Time, który mówiliśmy półtora tygodnia temu w raporcie z frontów? Otóż Arestowicz też go sobie skomentował i tutaj znowu zacytuję.
Wyłania się niejasno znajomy obraz. Dyktator opuszczony przez wszystkich, błąkający się po zakamarkach bunkra, nie chcący stawić czoła rzeczywistości i histerycznie wykrzykujący o szybkim zwycięstwie, którego nie jest w stanie osiągnąć. Arestowicz pozwolił sobie porównać Wołodymyra Zełenskiego do Adolfa Hitlera oczywiście, choć nie wyraził tego może bezpośrednio. Natomiast to spotkało się z dość radykalnymi reakcjami wśród innych doradców, wspomnianego tutaj z Oleksija Daniłowa z Rady Bezpieczeństwa Ukrainy. I tutaj znów zacytujmy. Nie wiem, dlaczego u licha zerwał się z łańcucha i zaczął trzepotać skrzydłami. SBU powinna to wszystko bardzo dokładnie opracować. Daniłow mówi wyraźnie, że służby ukraińskie będą ścigać teraz Aleksieja Arestowicza za, no właśnie, za wypowiedzi tak naprawdę, bo przecież nie dopuścił się żadnego przestępstwa. Co więcej, bardzo ciekawe jest tutaj to zerwanie się z łańcucha, to znaczy tak jakby według Daniłowa Arestowicz faktycznie się usamodzielnił, albo przynajmniej zmienił patrona. A to już właśnie w kontekście oczekiwanych zmian politycznych na Ukrainie wydaje się być bardzo ciekawe. I już kończąc moje wystąpienie, te ataki na Zełenskiego są kontynuowane. Arestowicz też podważa jego możliwości negocjacyjne. I znowu cytat dosłownie sprzed kilku dni. Zełenski jest zbyt egocentryczny i zbyt ukrainocentryczny. Jeśli Ukraina chce stanowić część Unii Europejskiej i NATO, powinniśmy postępować jak członek jednego zespołu. Prezydentowi Ukrainy nie udało się zlikwidować korupcji w tym kraju. Arestowicz mówi to w kontekście pojawiających się informacji o tym, że Zachód chciałby już negocjacji, przynajmniej zamrożenia konfliktu i znalezienia jakiegoś wyjścia z sytuacji wojennej. To jest mniej więcej zresztą ta sama retoryka, którą przecież niedawno poruszył generał Załużny. Czy Arestowicz gra w tej drużynie, ciężko chyba jeszcze powiedzieć, ale na pewno stanowi duże wsparcie publicystyczne. 9 listopada, tak jak już wspomnieliśmy, w wywiadzie dla Meduzy Aleksiej Arestowicz zapowiedział swój start w wyborach prezydenckich na Ukrainie, które oczywiście nie wiadomo, czy się odbędą, ale także założenie partii, to roboczo nawet sobie nazwał Partia Arestowicza. No i potwierdził, bo to jest też ważny wątek, to, że przebywa poza granicami Ukrainy. Gdzie przebywa, oficjalnie tego nie wiadomo, prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych, a my teraz porozmawiamy o tym, czy hipotetycznie Arestowicz ma szansę na Ukrainie. Ja wiem, że ty jesteś sceptyczny wobec tego, czy wybory na Ukrainie się odbędą i ja w zasadzie też jestem wobec tej tezy.
To nie ja, to prezydent Zełenski.
No tak, ale właśnie to chciałem dodać, wiesz, że czy to, że Zełenski jest sceptyczny, rzeczywiście coś zmienia, bo czy faktycznie muszą się odbyć wybory, żeby Zełenskiego, że tak powiem, odwołać ze stanowiska.
Jest sceptyczny. Mocno sceptyczny.
Wiemy dobrze, że na Ukrainie prezydent to jest w sumie dość mało pewna dość mało pewna posada.
Ryzykowna.
Często jest tak, często jest odwoływany niekoniecznie w sposób konstytucyjny, więc dlaczego miałoby się to nie przydarzyć Zełenskiemu? I pytanie, czy wówczas mógłby go na przykład zastąpić Arestowicz?
Tak, tylko że pamiętajmy, tu wspomniałeś trochę o Miedwiedczuku, jako liderze opozycji, tej uznawanej za prorosyjską, jako osobie spokrewnionej z Putinem, mającej przynajmniej dobre koleżeńskie z nim więzi. Ale nieważne, on napisał jakiś czas temu artykuł. Napisał artykuł, w którym właściwie spostrzegł jedną prawidłowość ukraińskiej polityki, przynajmniej po roku 2014. Każdy prezydent kolejny, czy Poroszenko, Zełenski, każda partia polityczna biorąca udział w wyborach obiecywała co? Pokój.
Pokój, tak, tak.
Prawda?
No i też na Krym wejście.
Przecież tak, ale przecież wypowiedzi Aleksieja Arestowicza, między innymi te, które przytaczałeś, niezbyt różnią się, proszę Państwa, od wypowiedzi Zełenskiego przedwyborczych. Pojednanie językowe również. No moglibyśmy cytować teraz Zełenskiego z 2019 roku, z 2018 roku, jak on traktował na przykład język rosyjski, kulturę rosyjską.
No i tak, zdecydowanie.
Więc pytanie jest troszkę inne. Jeśli jakieś siły, a idę o zakład, że będą to siły zewnętrzne, zdecydują się, że warto promować Aleksieja Arestowicza na urząd prezydenta Ukrainy w przyszłości, to czy Aleksiej Arestowicz znajdzie w sobie wewnętrzną siłę, aby po ewentualnym wyborze rzeczywiście realizować swój program, a nie politykę tych sił. Te siły mogą dzisiaj chcieć zamrożenia konfliktu na Ukrainie. Jutro albo pojutrze mogą stwierdzić, że wywołujemy nową wojnę, której twarzą będzie na przykład Aleksiej Arestowicz, jeśli postawią właśnie na niego. Więc pytanie bardziej chyba sprowadzić należy do tego, jaka jest osobowość Arestowicza, na ile jest zewnątrz sterowny, a na ile wewnątrz sterowny. Z całą pewnością, zestawiając go z oligarchą Poroszenką i z komikiem Zełenskim, można powiedzieć, że intelektualnie jest bardziej predysponowany do urzędu prezydenta niż ci dwaj wcześniej wymienieni. Co nie znaczy jednak, że zdobyłby się na prowadzenie niezależnej polityki.
No tylko, że właśnie, bo to jest pytanie też o sytuację, w której to pada, prawda? Bo jednak mówimy o momencie konfliktu zbrojnego, w którym Ukrainie kończą się zasoby ludzkie, gospodarcze i trochę taka... I zresztą on to przyznaje w tych swoich wypowiedziach, tak? Że jeszcze pół roku i będzie Mińsk 3, że... I tu nie chodzi o, proszę Państwa, bo to też jest ważne, to nie chodzi o jakieś połacie terenu czy zdobywane miasta.
Tak.
Chodzi o taki scenariusz, jaki mniej więcej zakończył pierwszą wojnę światową, czyli po prostu jedna ze stron zbankrutowała i już nie była w stanie się bronić.
Zakończył, niektórzy mówią, wojną, wielką wojną lub wojną światową, której kontynuacją była druga wojna światowa.
Wielką wojnę.
I mówię to w tym kontekście, że Aleksiej Arestowicz, kiedyś to już przytaczaliśmy, proszę Państwa, powiedział: Rzecz moim zdaniem bardzo mądrą. Otóż stwierdził, że w momencie, kiedy ten konflikt by został zamrożony, może być jeszcze zamrażany kilkukrotnie, natomiast trwać będzie on w życiu 30 lat. Około 30 lat, momenty zamrożenia, później kolejnego wybuchu, zamrożenia, kolejnego wybuchu. To jego diagnoza i właściwie prognoza pewna tego konfliktu, z którą chyba trzeba się zgodzić. No chyba że dojdzie do przewartościowania w geopolityce światowej oczywiście i wycofania Anglosasów z kontynentu europejskiego całkowitego.
Co nie jest takie niemożliwe.
Co jest też możliwe, oczywiście, oczywiście.
Dokładnie. A my czekamy na Państwa komentarze. Czy Arestowicz ma szansę być architektem pokoju, przynajmniej po stronie ukraińskiej? To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy raport z frontu w Ekstra. Żegnają się Mateusz Piskorski i Tomasz Jankowski.
Dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia, zapraszam na kolejne nagrania na Wbrew Cenzurze. Jutro w Na Zdrowy Rozum też ten wątek ukraiński będzie kontynuowany, no tylko trochę w innym wymiarze. Ale to już zapraszam na niedzielę na godzinę 13. Do zobaczenia.